5, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 2022, nowy rok! Życzę wszystkim nowego roku! Yeah!
Nadchodzi koniec świata!
Nadchodzi nowy rok! Fajerwerki! Super!
A wcale, że nie, nadchodzi koniec świata.
Wow!
Nagrywaj to!
Dobra.
Człowieku!
Dobra, już.
To będzie kozackie!
Wow!
To będzie kozackie! Na YouTube'a weź to wyślij!
Wow! Yeah!
Ty nagrywasz na kanale?
Super! Nowy rok! Ja tu...
Ty nagrywasz na kanale?
Yeah! Tak!
Ojej!
Yeah! Nowy rok! Życzę wszystkim nowego roku! Szczęścia, zdrówka!
Ja też!
Życzę wszystkim nowego roku!
Elo!
Niestety ciebie nie widać, Oskar.
Jesteśmy!
Jest ciemno!
To jest widać północ!
Ciemność i ciemność, nic nie widać.
Nareszcie!
No może nic nie widzicie?
Ludzie, jest północ! Jest północ!
Ale za chwilę.
No chyba w królu! Ej, nawet aż tam daleko widać!
Yeah!
Aż tam daleko! Ty, patrzcie!
Dobra.
Wow! Wszyscy strzelają! Ja mój!
Yeah!
Ale jazda!
Nowy rok!
Ale jazda!
Życzę wszystkim nowego roku! Yeah!
Jezu! Naprawdę! Dobry wieczór!
Jacek, dobra noc.
Juhohoho.
Dobrej nocy.
No może wy tego nie widzicie.
Dobrej nocy!
No może wy tego nie widzicie, ale...
Jest! Jestem morsem!
No może wy tego nie widzicie, ale...
Wow.
Jezus Maria! O tam!
Możecie tego nie widzieć. Przepraszam, że...
Tam są puszczane, tutaj już nie.
Dobra. Mamy nowy Sylwester. Nowy rok w końcu. Yeah, moja dusza się ucieszyła.
Robi.
Wow.
Wow. Szczęśliwego nowego roku. Widać mnie? O. Widać?
Tak.
Elo. Pokaż żabkę. Pokaż żabkę. O. Ej, pokaż tam siebie.
No specjal 15.
Już 4 minuty nagrywasz.
Specjal 15 subskrypcji pokazuje twarz. Wow! O tam fajerwerki. O, i jeszcze tam.
Wow. Jak lecą.
Tam są jakieś pryski.
Lecą. Pa, nara, na razie.
Wow. Mhm. Życzę wszystkim nowego roku. Jeszcze raz szczęścia, zdrowia i wiele, wiele więcej.